Siema, tu Matys, a to jest festiwal demówek, także lecimy dalej z tematem. Dzisiaj, teraz The House of the Dead 2 Remake. Czajcie to. Nie wiem, czy jesteście aż tacy starzy, żeby pamiętać. Kurwa, pomiń samouczek. Głośność muzyki, weź mi to ścisz wszystko w pizdu. Dobra, mniej, bo się normalnie nie słyszę. Dobra. Użyj muzyki z oryginału. Nie wiem, czy jesteście tacy starzy, ale... QE? Training on campaign. Okej. <laughs> Się rekompensuję tutaj, dekompensuję. To gra była na automatach z takim, się normalnie strzelało takim pistoletem, tak normalnie napierdalałeś. A ja, jako młody, grałem na kompie w The House of the Dead, jedynkę, dwójkę, trójkę, z kolegami normalnie, bo to na dwie osoby można było grać. Ogólnie o co tu chodzi? Nie wiem, czy kojarzycie tytuł kompletnie. To jest gra typu wszystko się dzieje automatycznie, ty tylko sterujesz myszką i strzelasz do przeciwników, więc zobaczmy, jak to wygląda. Wersja oryginalna arcade. Wersja oryginalna, wersja klasyczna, punkty punktacji, tryb wieloosobowy wyłączony. Rozpocznij nową grę. Agent pierwszego gracza James Taylor, Gary Stewart. Dawaj tego Jamesa Taylora, rozpocznij nową grę. Także wystarczy mieć jedynie myszkę za sobą i napierdzielasz, nie? Bonusowe kredyty. Możesz wyposażyć się w przedmioty zdobyte w poprzednich misjach, aby kontynuować podpisz protokół wciskając tu. Bonusowe obrażenia. Bonusowe magazynki. Już nie mogę? Kredyty, obrażenia. Podpis, pieczęć, kurwa. Dodaj przedmiot. Usuń przedmiot. No kurwa. Bonusowe kredyty. Okej, czyli ja chcę to i to na przykład. A kredyty walić. I co? No i podpisz protokół wciskając... Co to jest to? Nie. Enter? Nie. Co to jest kurwa za... A! Co to jest? Co to jest? Na klawiaturze. Fuck!
Co to jest za guzik, ty? Enter. Backspace. Shit, my god. Tab to jest! Tab, no debilu. Zatwierdź.
The House of the Dead.
Remake! Boże, ale się w to grało kiedyś!
We're meeting G over there.
Boże!
What?
No i mamy sterowanie takie, że smyczka i strzelamy. Pyk, pyk. Jezu, muszę sobie to... Przepraszam, ale... Sterowanie. Czułość, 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 czułość. Dziękuję. O. A i chciałem go tam strzelić.
Please be safe, G.
No i to samo się przechodzi, my tylko strzelamy. Prawym przeładowywanie. Można różne tutaj miejsca też strzelać w otoczenia, żeby coś tutaj wyskoczyło.
How could anyone do this?
Ale nie pamiętam.
G!
James, I tried. Don't underestimate the enemy. James, take this. Looks like G's infiltration notes.
No ten już się bronił twarz. O, patrz, tam mogę rozwalić ten dzbanek.
Harry and Amy are coming to back us up. Hurry, go!
Thanks, G.
A, ugryzł mnie.
I don't want to die!
My God.
Don't come. Don't come.
No tak, tu się też można uratować pewne postaci, albo nie.
No! No! Don't kill me!
Dobra, udało się.
Thanks. You can get outside that way.
Kurde. Nie zdążyłem skrzynek rozwalić.
No! Thank you.
Dobra, w siusioka dostał.
Reload!
G's bloodstains.
Kurde.
Reload!
No tak pamiętajmy, że to jest gra arkadowa, tak? To mamy licznik punktacji oczywiście.
Reload!
Thank you. Thank you. Please take this.
O, dziękuję. Co to? Nie wiem, co to. Życie? O kurde, jaki boss, ty. Trzeba chyba małego napierdzielać, co? Weak point, tak. Ty, ja tej dwójki kompletnie nie pamiętam, nie? W jedynkę chyba bardziej kojarzę.
Reload!
No kurwa. No i mnie jebnie. No kurna, jak ja go trafić, jak on napierdala dookoła, także... No shit. Ósemki napierdala. I topa jest dobra.
Reload!
Dobra, dead.
James.
Amy, Harry!
Thank God you're all right.
What the hell's going on in the city?
Don't know, but it's very similar to the 1998 Gilead case.
Ale o co chodzi w tej fabule, to ja kompletnie nie powiem.
That case?
James, go and prevent the confusion in the city.
Okay.
Let's meet at Sunset Bridge. We're counting on you, James.
No more fooling around.
Ej, element uratowany, pere, pere, pere. Zacznij od nowa, menu główne. Aha, <laughs> czyli to po całym demie. No bo co tu można robić dalej? Nic nie można robić. No.
Bardzo szybka akcja. <laughs> Boss mode, training mode. I co, tryb boss niedostępny w demo. Training mode niedostępny w demo. Tego kampania. A jak jest dźwięk z oryginału? A, nie będzie, musiałbym zagrać jeszcze raz. Dobra! Najszybsza demówka na świecie, także lecimy do następnego dema. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, na razie i pa pa!